Że nagrywać pan może, bo funkcjonariuszami publicznymi jesteśmy jak najbardziej, ale mojego wizerunku bez mojej zgody panu upublicznić nie może, ponieważ nie jestem osobą publicznie znaną.
No dobrze. Dobrze.
Dokładnie, proszę pana.
Jeszcze pan się nie przedstawił, jak pan chce ze mną rozmawiać, ale ten
Ja się przedstawiłem panu pięć minut
Ja
pan...
temu.
podszedłem, powiedziałem, jak się nazywam. Doskonale pan to słyszał.
Dobrze.
Pan nagrywa od teraz, a czynności są prowadzone od pięciu czy sześciu minut.
No dobrze.
Także proszę pana,
Jakie czynności pan prowadzi, proszę powiedzieć?
kontrola drogowa. Pytanie nasze. Skąd pan przyjechał? Jakie jest pana miejsce przebywania na chwilę obecną? Słuchamy odpowiedzi.
Przypominam, że zgodnie z artykułem sześćdziesiątym piątym kodeksu wykroczeń ma pan obowiązek udzielić nam informacji co do zameldowania.
No ale to jeżeli daję wam dokument tożsamości, to,
Ale proszę pana,
Ale ja pana pytam.
to nie, nie...
potwierdzamy na podstawie dokumentu i pana, że tak powiem, yy, opinii, tak? Gdzie pan przebywa, gdzie pan mieszka. To, co w dokumentach, to w dokumentach. Może być tam pan tam zameldowany, adres przebywania, zamieszkania może być zupełnie inny.
A zamieszkały gdzie indziej.
Dlatego słuchamy, skąd pan przyjechał.
Ze Skierniewic.
Ze Skierniewic.
Firmę mam w Skierniewicach.
Dobrze, to dlaczego pan w Skierniewicach nie załatwia swoich y, potrzeb życiowych, koniecznych dla pana egzystencji?
Ale,
A dlaczego pan się znalazł w Łodzi? To jest nasze pytanie do pana.
a dla, no nie bardzo rozumiem, jakim prawem mi pan zadaje pytanie, bo przecież nie ma zakazu przemieszczania się w Polsce pojazdem samochodowym.
Proszę pana, ale są inne obostrzenia.
Jest taki zakaz?
Są inne obostrzenia.
Jakie? Jakie? Jakie, które ja prze...
Do sklepu pan może się udać, do lekarza.
To jadę do sklepu, tu jest centrum.
Aha, ale proszę pana, trochę to, to takie złe tłumaczenie, bo pan ze Skierniewic przyjechał do Łodzi do sklepu, tak?
Ale to nie mam prawa?
No nie powinien pan tak jeździć.
Nie.
Powinien pan, że tak powiem, w pobliżu swojego miejsca zamieszkania się udać, a nie jeździć po województwie.
Pan się chciał udać na zakupy?
Ale to, to jest moje prawo, że ja sobie decyduję, do jakiego sklepu chcę jechać.
Proszę pana, pana prawa, że tak powiem, mogą ograniczać rozporządzenia ustawy. Specustawa o COVID jasno wskazuje, gdzie pan może się poruszać, kiedy się pan może, może poruszać.
Czyli są wyznaczone sklepy, tak?
Nie są wyznaczone sklepy, tylko to są artykuły pierwszej potrzeby do zaspokojenia potrzeb egzystencji, a nie jeżdżenie ze Skierniewic do Łodzi nie wiadomo w jakim celu.
Czy pan się zapoznawał z rozporządzeniem najnowszym, żeby
No co za różnica?
Jest, dla nas jest duża różnica.
wiedzieć, o czym w ogóle rozmawiamy?
No ale jaka, jaka jest różnica?
Proszę pana, żeby pan przebywał w obrębie swojego miejsca zamieszkania, a nie poruszał się po terytorium województwa.
I jak idę do sklepu,
W jakim celu?
no wy? A wy jak się poruszacie, to jest okej.
Załóżmy, że jest pan przy... Słucham?
Jak wy się poruszacie, to jest okej.
Ale my, my się poruszamy w obrębie miasta, w obrębie miasta Łodzi się poruszamy.
Czym się różnimy? A, ale to co za różnica?
Poza tym wykonujemy swoją pracę. Czy pan jest teraz w pracy?
Tak, jak najbardziej.
Proszę pana, odłoży pan ręce na kierownicę, proszę położyć w takim razie.
Jestem w pracy.
Wykonuje pan nasze polecenia.
Jestem w pracy.
Proszę pana, jest pan zobowiązany wykonywać nasze polecenia. Artykuł sześćdziesiąty piąty Kodeksu Wykroczeń.
Jakie znowu polecenia?
Proszę pana, w trakcie kontroli drogowej
Proszę pana, to, że pan nie zna obowiązujących przepisów, to nie znaczy, że
Ale, no ale kontrolę...
proszę położyć ręce na kierownicy i je trzymać tam.
one nie istnieją. Proszę położyć ręce na kierownicy. Mam pan obowiązek trzymać ręce na kierownicy.
Drugą też poproszę, niech sobie pan umieści telefon w takim miejscu, żeby pan widział. Ręce na kierownicy trzymane.
Dlaczego pan podczas poruszania się pojazdem korzysta z telefonu?
Nie korzystam z telefonu,
Trzymał pan w ręce telefon podczas przemieszczania się pojazdem.
bo, chcie, bo życzył pan sobie o działalność, więc C I D G chciałem panu pokazać moje C I D G, żeby pan wiedział, gdzie prowadzę działalność.
I, i sprawdza pan to podczas przemieszczania się pojazdem?
Nie, nie, nie sprawdzam po, podczas przemieszczania.
Przecież proszę pana, staliśmy tu w trójkę i widzieliśmy.
Jest to nieprawda. Jest to nieprawda. Nie korzystałem z telefonu.
Hmm.
Trzymamy ręce na kierownicy, proszę pana.
Dobrze. Pana sytuacja zostanie dokładnie opisana we wniosku do sądu. Zostanie skierowany wniosek do Sądu Rejonowego w Łodzi. Tam pan może wytłumaczyć się, w jaki sposób, dlaczego i po co się pan przemieszcza. Tam wytłumaczą panu, bo jeżeli pan nie słucha tego, co my mówimy, dlaczego pan nie może, dlaczego pan nie powinien i co pan tu robi, jeżeli pan nie chce nam udzielać takich odpowiedzi, to tam pan będzie udzielał odpowiedzi.
Dobrze. Dobrze.
Jeszcze raz, chciał pan jechać tutaj w Łodzi do wojewody, tak?
Tak jest.
Hmm?
Znaczy nie, no Mateusz, pan w międzyczasie jeszcze powiedział, że do sklepu chce jechać, także konkretny cel podróży to już ma,
No tak.
No bo może pić mi się chce i wody chce się
uważamy, że nieznany jest.
A w Skierniewicach nie ma sklepu z wodą?
napić. No ale mnie się teraz zachciało. A nie mam.
Mhm.
To co mi może pan zakaże, zabroni?
No nie, może pan...
Może macie uprawnienia z artykułu czy paragrafu sześćdziesiąt pięć, że nie mogę wody sobie w sklepie kupić.
Nie no, jak pan już, jak pan już, jak pan już, jak pan już jest w Łodzi, to jak najbardziej mógłby pan się udać do tego sklepu, tylko najważniejszy jest dla nas cel, dlaczego pan przyjechał do Łodzi. Dlaczego pan w tym czasie podróżuje? Na mocy konstytucji w dwa tysiące ósmym roku została wydana ustawa związana z rozprzestrzenianiem się chorób zakaźnych, a dnia trzydziestego pierwszego marca zostało wydane rozporządzenie o ustanowionych nakazach i sankcjach.
Ale czego pan chce ode mnie? Proszę mi powiedzieć, bo napadliście na mnie i czego wy ode mnie chcecie? Co ja złego tobie robię, człowieku, że ty mnie napadasz i...
Proszę pana, nie jesteśmy na ty i nikt tutaj pana nie napada.
i...
Ja pana nie napadam, ja wykonuję swoją pracę.
A co to? A ja nie jestem z panem na ty.
No właśnie.
Ja mówię do ciebie, człowieku, rozumiesz? Czy ty po polsku nie rozumiesz? Kim ty jesteś, człowieku? Ty jesteś jakiś pan, masz nazwisko.
Jak już? Tak, jak już to pan rozumie, a nie czy ty rozumiesz.
No ale to mnie pozwij do sądu, że jestem coś, robię nie takiego.
Dobra, właśnie to robimy. Proszę poczekać w samochodzie.
Pan zniosę panu ten pięćdziesiąt cztery, to zostanie panu zawsze telefon, tak? Tak. Nie wiem, zapłacić pan. Szybka notatka.
No i pouczonka, nie?
No?
I pouczonka.
Tak, pouczenie, notatka.
No, dokładnie.